Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, Rainbow Battle in one minute, boys! To będzie moja pierwsza Rainbow Battle ogólnie w życiu. <laughs> Tak to mogę określić. Nie wiem w sumie, co mnie tam będzie czekało, tak wam powiem. Nie mam pojęcia. Mam przygotowanego tutaj takiego tibijskiego, ogólnego resa, tak to mogę określić. <laughs> Jak tu... <laughs> Jak tu res poleciał. Weźmiemy sobie Godslayera. To w sumie tyle. No i co mogę powiedzieć? A dobra, zostawię rękawiczkę, nasze buta, dziękuję. No, dobra. I co teraz? Nie mam pojęcia, co się tu robi. W jaki to sposób działa, ani co. Tutaj się, wiem, pojawia okno. Do you want take? Tak. Confirm. Yes. Wait for entry. I teraz pytanie, co będzie? Jak to będzie w ogóle funkcjonować? Co, jak? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Czy tu musi być jakaś pewna ilość osób, czy jak? Oj, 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 oj. Dobra, nie wiem. Będziemy w party. Może to coś da? <laughs> Nie mam pojęcia, szczerze. Okej, jacyś tutaj gracze są. Nie mam pojęcia, jak to działa, okej. O, to my dostajemy jakieś swoje buffy. 2DG. A tu widzę, że tu można z tarotami być. A nie, jak widziałem. Nie wiem w sumie, o co tu chodzi. W sumie nie mam pojęcia. What the fuck? Wow, man! <laughs> Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Co tu jest? O co tu chodzi? A to trzeba jakieś mandragory pić? Ej, to jest dziwne! Halo! Dziwne w sumie. Dziwne w sumie, bardzo. Mam 15 punktów.
O co tutaj chodzi? No, <laughs> nie mam pojęcia o co w tej gierce. O co chodzi w tej gierce internetowej? <laughs> Co to jest? Jakiego Steve... Nie! Umieram! Nie! Halo! Nie! Halo! Dobra, co się stało? Has defeated Lakowa and scored 2 points for his team. Ale wychodzi na to... Czekaj, jak ja w ogóle drużyną jestem? Ej, oni tam Mandagora, Mandragora! Albo Manda. W sumie dziwne to jest. Ale tam biją tego. Kij wie, co się tam dzieje. To jest jakieś dziwne w sumie. O co tu chodzi? Aha, to my jesteśmy bluey. Chyba tak. Nie no, ten... On ma jakąś... Coś ma w sobie tibijskiego, bym powiedział nawet. Nie no, ten BM to nie jest jakiś tibijski. Ten ich. Tak to mogę określić. Jak to moja mordunia. Ty, jak oni w dwójkę biją, ty. Halo! Dobra, mord, giniesz, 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 jest właśnie po tobie, mordo.
Trzeba go ubić. <laughs> Ale... Nie! Halo! Umieram. Dobra, tibijski tutaj BM jest. Kurde, fokusują mnie. Czemu? Ale dostałem hita. <laughs> Co tu się dzieje? O mój Boże. Śmieszne. A to jest w sumie śmieszne, bo na przykład teraz tego nie można używać. Nie rozumiem tego. Takie trochę bez sensu, że to można z toaletami chodzić. Gdybym wiedział, też bym się odpalił jak pasieka. Taka prawda. No i co? Aha, i to co, tańczymy przy tym? Problem jest taki, że ja wciąż nie wiem, jaką jestem w ogóle drużyną. To jest mój największy problem. Nie wiem, czy ja to wygram. Nie mam pojęcia, co to jest. To oznacza, że trzeba zrobić jak najszybciej mieczek na 60 AW. I co, tańczymy przy tym? I don't have an idea. Co tu się przy tym robi? Nie wiem. Ty, ale nie ma Morta. Co się z Mortem stało? No, podskocz. Dobra, Morto, znikasz. Dobra, nice. Nie wiem, co to jest. W tym też się tańczy? Tamaci, Defet, Blue ten. Blue Team 3.15. A, to jest ten niebieska drużyna. Dobra, już rozumiem. To już wiele wyjaśnia, bym wam powiedział.
Kurde, to żeby to wygrać tyle razy, 250 razy dla tytułu, gdzie jedna tęczowa bitwa trwa w sumie 5 milionów lat. No nie zaprzeczę, trwa to bardzo długo, no taka prawda. A sobie kurczę włączę kalkulator, ile to jest 250 razy 10 równa się 2500 podzielić na 60, 41 godzin tęczowej bitwy, ale trzeba też jeszcze wygrać te bitwy. To jest ten problem, że trzeba też te bitwy wygrywać. Minuta. W sumie ta minuta trwa wieczność, tak <laughs> według mnie, nie wiem, co tu chodzi. Oni chyba się już poddali, tak mi się zdaje. <laughs> Okej, o, leci tibijski wojownik. <laughs> Jezu, ile ten macie zrobił osób? <laughs> A! <laughs> Nie! Kappa, nie wiem. Ej, halo? Halo? Dobra. Co? Co? 10 milionów za to dostałem. 3 Rainbow Coiny dostałem za to. Okej. Kurde, 10 milionów się za to zarabia. Ciekawe, jaki trzeba mieć minimalny poziom, żeby do tego dojść. W sumie ciekawe. Rainbow Shop. Let's check it. Pewnie trzeba mieć 50 awów w ogóle, żeby to zupełnie wejść. Trzeba mieć 10, żeby stworzyć Rainbow Random Box. Ale posiadamy chyba tutaj takiego jednego, jak widziałem. I to jest ten sam box. Co jest ciekawe. 70 piórek anioła. Okej. Sobie otworzymy. Aha. <laughs> Okej.
No nie powiem, w sumie ciekawie, no. <laughs> To jest fałka totalna. Więc ogólnie ludziska, dziękuję oczywiście za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu oczywiście soczystej łapeczki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i oczywiście mordeczki, z mojej strony to będzie wszystko, więc strzała.